Dzisiaj w Ewangelii Jezus dziękuje swojemu Ojcu, że objawił siebie, Syna, Boga, prostaczkom, a zasłonił przed mądrymi. Ktoś mógłby powiedzieć, wykorzystać też to zdanie, że no tak, to, to, to tak pasuje do takiego stwierdzenia, że, że religia czy wiara jest opium dla mas, to jest dla takich osób niewykształconych, nieinteligentnych. Ale nie o tym mówi Jezus. To zdanie, o które on wypowiada, nie dotyczy sfery naszego intelektu czy zdolności naszego posługiwania się naszym rozumem. Jemu chodzi o to poznanie wewnętrzne. I słowem kluczowym, a raczej słowami kluczowymi do rozpoznania dobrze tej dzisiejszej Ewangelii, ale również tych kolejnych, jest słowo pokora, i to jest to, co opisuje postawa właśnie ewangelicznego prostaczka. I jak dobrze wiemy, osoba pokorna może być wybitnym intelektualistą. I ten drugi biegun, czyli pycha, jako no jako ten zły przykład, jako, jako ta w cudzysłowie mądrość, ale nie mówimy tu o tej mądrości takiej życiowej, która pomaga, ale to może być takie przemądrzanie się, czyli że wiem lepiej od samego Boga, to zamykanie się na Jego Słowo. Zobaczmy nasze serce, w jakim punkcie jesteśmy, gdzie. Pan Bóg chce w nas budować tą pokorę, otwartość, prostotę w przyjęciu Jego słowa, a gdzie może wkłada się ta pycha, czyli zamknięcie, taka przemądrzałość w stosunku do słów samego Boga.